To tak, ale nie jestem rzeczywiście pocieszony, ale chyba zrobiłem to, co mogłem i wybroniłem się jak mogłem najbardziej, bo e, dwa kapcie nie dały mi komfortu jechania e, w tych zawodach i spadłem na, na ostatnie miejsce. E, doczłapałem się do czwartego, e, co nie było łatwe, no bo biorąc pod uwagę tempo Filipa jest naprawdę bardzo, bardzo dobre i, i e, konkurencyjność e, ścigania się z nim e, budzi pewnie wiele ryzyka. Ja na ten rajd przyjechałem tak naprawdę e, z dużą dozą e, do tych odcinków i do moich konkurentów, a, a zarazem e, musiałem taktycznie podejść do tych zawodów, co okazało się, że nie jest łatwe. Chyba łatwiej jest jechać, e, jeżeli się nie ma nic do stracenia, jechać po prostu to, co się umie, jak, jak kalkulować. No tutaj jestem czwarty, utrzymuję dalej pozycję lidera, no i tak naprawdę jutro dzień rozstrzygnie, kto, kto zdobędzie tytuł.